Zarządzanie umowami cywilnoprawnymi to kluczowy aspekt w prowadzeniu każdej działalności gospodarczej. System Enova trzysta sześćdziesiąt pięć w tym zakresie oferuje szeroką gamę narzędzi, które mogą znacząco ułatwić procesy kadrowo-płacowe. Dziś przyjrzymy się, jak Enova trzysta sześćdziesiąt pięć funkcjonuje w kontekście obsługi umów zlecenia oraz o dzieło. Zacznijmy od wprowadzania umów cywilnoprawnych. Proces ten w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć jest niezwykle intuicyjny i elastyczny. Wystarczy przejść do kartoteki zleceniobiorcy w module kadry, wybrać zakładkę Umowy i kliknąć Nowy. Wtedy możemy uzupełnić podstawowe informacje, takie jak okres trwania umowy, kwotę wynagrodzenia czy jej rodzaj. System pozwala na definiowanie różnych typów umów, co ułatwia dopasowanie do specyfiki zatrudnienia. Jeśli chodzi o rozliczanie umów, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć automatycznie rozróżnia umowy ryczałtowe od standardowych, co ma kluczowe znaczenie w kontekście podatków i składek ZUS. Dla umów ryczałtowych do dwustu złotych nie są naliczane składki na ubezpieczenie społeczne ani koszty uzyskania przychodów. W przypadku standardowych umów system dokonuje odpowiednich naliczeń zgodnie z aktualnymi przepisami. Naliczanie wypłat również odbywa się w sposób prosty i przejrzysty. Można to zrobić zarówno z poziomu listy płac, jak i z poziomu pojedynczej umowy. Ważne, aby zwrócić uwagę na daty związane z wypłatą, zarówno datę listy płac, jak i datę wypłaty, co ma wpływ na deklarację P I T i ZUS. System umożliwia również rozdzielenie miesiąca podatkowego od miesiąca ZUS, co zapewnia większą elastyczność w zarządzaniu dokumentacją. Korekta błędnie wprowadzonych umów jest szybka i bezproblemowa. Enova trzysta sześćdziesiąt pięć pozwala na oznaczenie błędnych elementów, naliczenie wypłat anulujących oraz wprowadzenie nowych, prawidłowych umów. Dzięki temu można zminimalizować potencjalne błędy w dokumentacji i zapewnić zgodność z obowiązującymi przepisami. Nie możemy również zapomnieć o automatyzacji procesów zgłaszania umów do ZUS. Dla umów zlecenia system generuje deklaracje ZUS Z U A oraz ZUS Z W A, co znacznie usprawnia ten proces. Z kolei od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku obowiązek zgłaszania umów o dzieło na deklaracji R U D został zautomatyzowany, co chroni przed opóźnieniami i błędami. System Enova trzysta sześćdziesiąt pięć oferuje także szereg raportów i analiz dotyczących umów cywilnoprawnych, pomagając w efektywnym zarządzaniu kosztami pracy oraz składkami ZUS. Dodatkowo, funkcjonalności związane z obsługą umów są zintegrowane z innymi modułami Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, co pozwala na kompleksowe zarządzanie danymi osobowymi, naliczaniem wynagrodzeń i automatycznym księgowaniem kosztów. Podsumowując, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to kompleksowe narzędzie, które nie tylko ułatwia obsługę umów zleceń i umów o dzieło, ale także zwiększa dokładność oraz terminowość rozliczeń.
Dzięki intuicyjnemu interfejsowi i zaawansowanym funkcjom, system ten usprawnia pracę działów kadrowo-płacowych. Rozważ wdrożenie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć w swojej firmie to krok, który może przynieść wymierne korzyści w postaci oszczędności czasu i redukcji kosztów administracyjnych. Skorzystanie z doświadczenia specjalistów Neosmart pozwoli Ci jeszcze lepiej wykorzystać potencjał tego systemu. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.